Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii Zagrajmy Wy, jaką jest klasyczny, e, kolejny klasyczny let's play na moim kanale, jakim jest e, Matrix, and Enter the Matrix. E, gra z dwa tysiące czwartego roku, jeśli mi pamięć nie myli, i która, jak zapewne widzicie, powstała jeszcze w czasach, kiedy modne było, żeby wstawiać demo w menu gry, jeżeli y, gra nie wykrywała y, obecności. Y, I tak, i co to jest za gierka? Y, jest to starszy brat gry Matrix Path of Neo, gra, która pojawiła się już na moim kanale. Y, I ta gra nie została, jak miała premierę, to nie została zbyt cieple przyjęta przez ludzi, gdyż ta gra oferowała nam jakby granie postaciami pobocznymi z uniwersum Matrixa, mianowicie członkami załogi Logosa. I jest to jedna z moich gier dzie- dzieciństwa. Ja naprawdę bardzo dużo czasu w tej grze spędziłem, naprawdę. Jeżeli, jeżeli miałbym wskazać gry, yy, gdzie spędziłem ponad trzysta godzin, to na pewno z czystym sumieniem mógłbym wskazać tą grę. Chociaż e, trudno ocenić. No ale mniejsza o to, ale dobra. Co to jest ta gra? Co to za gra? E, jak już wspominałem, jest to gra, która gr- będziemy grać e, postaciami pobocznymi. Jest to oczywiście gra oparta na licencji Matrixa, e, filmu reżyserii braci Wachowskich. I akcja gry osaczona jest w... Z tego co pamiętam, osaczona jest w czasach pomiędzy pierwszą a drugą częścią oraz w czasach drugiej części. I dzięki tej gry możemy poznać właśnie wydarzenia, które działy się obok w trakcie gry, e, e, w trakcie e, trwania filmu, kiedy śledziliśmy losy wybrańca, jakim był Neo. E, I jak już wspomniałem, ta gra nie, nie została ciepło przyjęta przez fanów, gdyż, nie oferow- gdyż fani e, filmu oczekiwali, że będą mogli wcielić się właśnie w postać Neo, co zapewniała, co zapewniała druga gra tego studia, jakim jest Shine Interactive, jeśli mi pamięć nie myli. E, bo nie interesowały ich w ogóle postacie poboczne, tylko chcieli po prostu robić te karkołomne akcje z filmu. A jaka była gra Matrix Path of Neo, to wiemy. Niestety nie było to jakaś górolotna gra. Cierpiała na syndrom portu z P S dwa. Ta gra, z tego co pamiętam, również została przeportowana z P S dwa, jeśli mi pamięć nie myli. I chyba jeszcze była na tego starego Xboxa dostępnego. Tego pierwszego Xboxa, nie trzysta sześćdziesiąt.
E, no i oprócz tego chciałbym jeszcze podziękować Drakonowi za to, że umożliwił mi przeprowadzenie tej serii, gdyż problem jest taki, że miałem tą grę, ale z, zginęła mi gdzieś płytka numer cztery, która była niezbędna, żeby właśnie zainstalować grę, więc Drakon znalazł mi tam w internecie e, wersję, <laughs> no nie ukrywajmy, piracką, e, bo niestety tej gry szukałem na wszystkich dostępnych platformach cyfrowych, niestety jej nie było. E, szukałem na Gogu, na Steamie e, i chyba jeszcze na Originie chyba już nie, bo tam są tylko tytuły. Dobra, mniejsza o to, no. E, oczywiście udało mi się znaleźć widescreen pa- patch oraz spolszczenie, e, żebyśmy mogli rozumieć e, tą gierkę. E, bo generalnie tą grę cenię sobie za to, że ona rozszerza lore Matrixa, e, które nie jest aż tak popularnym uniwersum jak na przykład Gwiezdnych Wojen czy Władcy Pierścieni. Właśnie zauważyłem, że to jest mało popularne uniwersum. Czy tam Harry Potter to też jakieś tam popularne uniwersum. No dobra, troszeczkę się rozgadałem i czy o czymś e, zapomniałem? Eee, no, chyba nie. No to w takim razie zacznijmy sobie nową grę i jedziemy z tematem. Oczywiście poziom trudności bierzemy normalny, żeby się tam nie zajeżdżać, a poziom łatwy jest, no, za łatwy. Na normalnym idzie grę to przejść.
Look at him.
Popatrz tylko.
Like flies to cow flies, crawling over every drop we have.
Jak muchy do krowich placków obstawiają wszystkie używane przez nas punkty zrzutu.
We didn't have a lot of time.
Nie mamy wiele czasu.
A lot of time.
Czasu?
Wrong, we don't have a little time.
Poprawka, nie mamy w ogóle czasu.
Look, I need to be Mister Naysayer.
Słuchaj, nie chcę bawić się w pana pesymistę, ale uważasz, że mamy szansę dotrzeć do tej rzeczy przed nimi?
Do you really think you got a chance of getting before they find it? I don't know.
Nie wiem, ale to ja nie powstrzymam przed próbowaniem.
But I won't stop you from trying. Come on, Ghost. It's crazy.
Proszę cię, Ghost, to szaleństwo.
Sparks, how long you been operating on this ship?
Sparks, jak długo służysz na tym statku?
Three years. And you ought to know by now that she makes up her mind, you have one choice.
Trzy lata. To powinieneś wiedzieć, że gdy ona sobie coś postanowi, to masz dwa wyjścia.
You go with her, or you get the hell out of the way.
Iść za nią lub spieprzać jej z drogi.
We scattered the post office.
Skanuję urząd pocztowy.
Is the drop still clean?
Zrzut wciąż czysty?
Niobe,
Niobe.
this won't be easy.
Może być grubo.
Thaddeus was my I knew him.
Thaddeus był moim przyjacielem.
He never used a drop before.
Znałam go, nigdy nie używał zrzutu.
He didn't trust it.
Nie ufał im.
Whatever's in that box cost Thaddeus his life and the lives of his crew.
Cokolwiek jest w tej skrzynce, kosztowało życie jego oraz jego załogi.
And I have a feeling if we don't get to it first, it's gonna cost us a whole lot more.
Czuję, że jeżeli nie zgarniemy tego pierwsi, będzie nas to kosztować więcej.
So are you red or blue, Marcus?
Więc wybierasz czerwoną czy niebieską?
You know me, Niobe.
Znasz mnie, Niobe.
It's not a choice.
To nie wybór.
It's a way of life.
To sposób na życie.
Because I know how valuable opinion is on this ship, I won't bother to tell you.
Ponieważ wiem, ile znaczy moja opinia na tym statku, to wam powiem.
But I think it's insane for you not to
To szaleństwo. Pchanie się tam bez wsparcia.
And for the record, when I take the bodies back to Zion, do you prefer cremation or gardens?
Kiedy zatargam wasze zwłoki do Zionu, preferujecie kremację czy pochówek?
Sparks, your faith in us remains a source of personal inspiration.
Sparks, widzę, że wiara w nas to wciąż twoje źródło osobistej inspiracji.
I am what I am, and I do what I can.
Jestem jaki jestem, staram się jak mogę.
Then can you shut up and hit the button?
Więc stul ryj i wciśnij klawisz.
Your wish, Captain, my captain, is my keystroke colon double backslash execute command.
Oczywiście rozkaz mojego kapitana jest jak wklepanie komendy, backslash i wciśnięcie klawisza Enter.
Tak, i oczywiście jako że jestem geniuszem, to marszalek oczywiście zapomniał po raz pięćdziesiąty włączyć. Okej, jestem z powrotem. Mówiłem o tym, że po raz pięćdziesiąty zapomniałem e, włączyć napisów, więc pierwotna cutscenka będzie bez napisów, ale spoko, mam plan, jak to naprawić. E, dosyć nietypowy sposób, mam nadzieję, że się uda, ale mniejsza o to. Właśnie chciałem o tym powiedzieć, ale wyjebało mnie do pulpitu, bo jak wiecie, od dwóch chyba lat mam problem z tym, że e, ten zjebany Windows po prostu wyjebuje mnie do pulpitu i do tej pory nie mam pojęcia dlaczego. I obawiam się, że będę musiał ten problem naprawić, bo problem jest z tym, że ta gra jest dosyć stara, więc ona nie radzi sobie po prostu z nagłymi wypierdalaniami do pulpitu i po prostu się wyłącza. Na szczęście nagranie, yy, na szczęście Action jest mądry i potrafi sobie poradzić z takimi sytuacjami, więc ten materiał został i to dobrze, bo nie chce mi się powtarzać takich yy, tej dawki informacji. A przy okazji mogłem sobie sprawdzić, czy, yy, yy, czy poziomy audio są w porządku i wygląda na to, że są w porządku. Ale wiecie co? Ja zrobię, od, zrobię to od razu. Dźwięk, nie dźwięk, tylko wideo. Jak widzicie, bogate opcje. Problem polega na tym, że, e, zre, że jak wgrałem patcha, który był na widescreenem, White... Dobra, tą cutscenkę już widzieliśmy. Problem polega na tym, że zainstalowałem patcha i zresetowało mi ustawienia po raz kolejny, więc dlatego nie było napisów. A z tego co pamiętam, to jak tylko wybierzemy postać, to będzie kolejna cutscenka. Ale właśnie, wybór postaci, bo tutaj też chciałbym coś powiedzieć, ponieważ wybór postaci nie jest czysto kosmetyczny. Przebieg gry będzie się momentami różnił, bar- nie, czasami mniej, czasami bardziej, w zależności od tego, którą postacią gramy. Postacie mają też ekskluzywne poziomy, które występują tylko i wyłącznie po ich stronie. I myślę sobie, że nagram wam obie wersje. I myślę, jako że znalazłem jakiś nawet przyzwoity let's play z udziałem Niobe i niedokończony let's play z Ghostem, to myślę, że zaczniemy sobie od Ghosta. Generalnie to może zanim zacznę grać, to opowiem, krótko scharakteryzuję postaci. A więc Niobe jest to e, kapitan statku Logosa. E, e, jej specjalizacją są sztuki walki oraz jazda samochodem, więc e, na przykład jak zdecydujemy się grać nią, to w momentach, kiedy będziemy, e, będą etapy z samochodem, to będziemy prowadzić samochód na przykład. E, a poza tym ma też ekskluzywne walki oczywiście i tak dalej. E, o tym powiem sobie, jak będzie później. I Ghost jest to pierwszy oficer załogi Logos i jego specjalnością jest broń palna i jest królem strzelców. I w etapach właśnie jeżdżonych on będzie obsługiwał karabin maszynowy, którym będzie likwidować przeciwników. Więc i będzie miał więcej misji, które, w którym będzie chodziło o to, żeby na przykład strzelać z broni snajperskiej, o czym się przekonamy. I myślę, że zaczniemy sobie od tej postaci, jako że nie ma do tej pory przyzwoitego let's playa z udziałem właśnie Ghosta, przynajmniej na polskim YouTubie. Jest tylko jeden niedokończony, a szkoda, bo zapowiadał się fajniej, ale ostatni odcinek w dwa tysiące trzynastym roku, więc raczej wątpię, żeby się coś jeszcze pojawiło w tym temacie. Zacznijmy w końcu grę!
Why do you do that?
Do what?
Check your guns.
You never know.
It's a program. They get loaded every time the exact same way.
Hume teaches us that no matter how many times you drop a stone, it will fall to the floor. You never know what'll happen the next time you drop it. It might fall to the floor, but then again it might float to the ceiling. Past experience can never prove the future.
So,
So you never know.
here we go.
We're in.
You got ten minutes until the post office closes. There's a ton of heat in the area, but the package is still untouched. Box number is seven three one two two two.
Got it.
And hey, can you ask Ghost if he doesn't make it? Can I have his boots?
C. Postać, która jest operatorem, to jest Sparks, z angielskiego Iskra. I on jest takim troszeczkę pesymistą, ale nie dziwię mu się. Co zrobić?
Your call. Inside or out.
I'll get the package.
Keep in touch.
Tak, i jak zapewne widzieliście, grafika w grze niestety nie jest to jakoś wyższy poziom, ale jak na dwa tysiące czwarty rok to powiem wam szczerze, że daje radę. Eee... No, no niestety musimy pamiętać, że gra została, z tego co ja pamiętam, mogę się mylić, ale jeżeli dobrze mnie pamięć nie myli, to ona została naprawdę przeportowana z P S dwa, więc no niestety trzeba było pójść na pewne kompromisy. Chociaż z, chociaż z drugiej strony nie wiem. Trzeba jeszcze jednak pamiętać, że mimo wszystko to jest gra na licencji, więc twórcy mogli w niektórych... E, W niek- Dobra. Yy, musimy pamiętać, że twórcy w niektórych aspektach poszli na łatwiznę, bo wiadomo, gra na licencji sprzeda się, ponieważ widzieliśmy filmik. Pierwsza misja polega na tym, że...
We're closed. You're gonna have to
Yy, dobra, fuck off. Pierwsza misja polega na tym, że musimy zgarnąć skrytkę z poczty, którą zostawiła załoga innego statku Ozyrysa. Yy, to jest rozszerzenie jednego z wątków w Animatrix, gdzie była animacja, która była ostatnim lotem Ozyrysa.
Someone's been through the mailboxes already. Or are we too late?
Nah, they've been turning the place upside down. Thing is, I don't think they know what they're looking for.
How am I supposed to find it?
Box seven three one two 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 is located one floor up.
On my way, stand by.
No. I właśnie dlatego członkowie, znaczy mieszkańcy Zionu tych statków e, wchodzą czasami do Matrixa, dlatego, że po pro... Dobra, nie zwracamy się uwagi. E, Wejdźmy sobie tędy. Nie, nie tędy. Właśnie będę musiał sobie momentami przypomnieć, w którym... Yy, Gdzie się szło. A. Możemy po prostu wsiąść... Chuja.
Sparks, the elevator's out of action.
Okay. Found a blueprint.
Give it to me.
Well, looks like the elevator would have taken you right to our P O box on the second floor. Uh, Here we are. Head to the freight elevator in the back of the sorting area. Then, uh...
Then what?
Then hope it's operating.
No, oczywiście. O, i tu mamy pierwsz, pierwszą walkę. E, walka jest e, tutaj podobna jak w Path of Neo, że możemy właśnie używać nóg albo pięści. Oczywiście walka nie będzie, nie jest tutaj aż tak spektakularna jak w tamtym film, jak w tamtej grze, ponieważ no w tamtej grze jednak walka na, w Matrix Path of Neo został nałożo-, położony większy nacisk na walkę. Tutaj jednak mimo wszystko broń palna odgrywa dosyć ważną rolę. My na razie nie będziemy używać broni palnej, tylko na razie e, e, póki możemy, to będziemy chomikować tą broń. Bo na razie, jak widzicie, możemy sobie bez problemu poradzić właśnie w walce wręcz. E, aha, i jeszcze ma... A, mamy, tu jest, to jest wybór broni. I z tego co pamiętam, tylko muszę wejść w sterowanie, bo nie pamiętam właśnie e, jak się... A, jako że gra została spolonizowana, no to nie wszystko zostało spolonizowane. Głównie e, menu oraz cutscen-, napisy w cutscenkach, więc... Ale zaraz sobie poradzimy. Właśnie nie pamiętam, którym, e, którym klawiszem się można było wchodzić. Och, może w podpowiedzi. A, tak, podpowiedzi są i tutaj mamy oczywiście różne takie protipy e, przydatne, ale my sobie poradzimy bez nich. Aha, i w tej, i w tej grze jest zastosowana też regeneracja zdrowia. E, no i właśnie skończyliśmy pierwszą misję, była banalna. Jeśli chodzi o misje, to misje są tutaj rozwiązane w taki sposób, że po prostu e, są one jakby różne rozdziały. O i możemy oczywiście od tylca y, du-, y, dusić. Tylko wiecie co, bo ja tutaj... A, już nie, nie zgadnę, nie mogę... Dobra, mam, mam nadzieję, że będzie ok, bo zaraz zauwa-, bo generalnie musiałem znowu skonfigurować audio i mam wrażenie teraz, że gra jest za głośno, nawet tam poziomy w aukrzynie, to, ale zoba-, zobaczymy jak wyjdzie. Mam nadzieję, że znośnie. Jakby co, to proszę o komentarze, czy tam mnie nie zagłusza, czy jest wszystko w porządku, to bardzo by pomogło. Dobra, oni mają mnie w dupie, to ja ich też. O, i tam jest nasza winda towarowa.
Over here, I see him.
We've spotted the suspect.
A, i właśnie zapomniałem wspomnieć, że gdybyśmy wybrali Niobe zamiast Ghosta, to Niobe, e, to musie, musielibyśmy się tam dostać, e, ho, e, udając się do toalety, a następnie przez szyb wentylacyjny. To jest taka drobna różnica. Fajnie, że są takie drobne smaczki, że różne postacie mają w różnych misjach e, to samo pode- e, nieco inne podejście. E, ale wracając do tematu jeszcze, że właśnie mate, e, członkowie e, tych statków z Sionu, czyli tych e, ostatnich ludzi żyjących, którzy nie wychowali się w Matrixie i tak dalej, e, to oni wchodzą do Matrixa właśnie na przykład, żeby przekazać e, przesyłkę w taki w miarę bezpieczny sposób, bo nie mogą tego zrobić w inny sposób po prostu. Dobra, wejdźmy sobie do windy.
Oh no. Don't go up. I think they're expecting you. Cops are everywhere on that second floor. I'm calling your partner for backup.
No i zapisujemy postępy.
Thought security had the elevator covered.
I tu już się broń przyda. Oj, widzę, że mam chyba tą wersję z autocelowaniem.
Still here by the elevator.
Ale już mi się broń skończyła, więc jest kicha. Tak, mam tutaj broń z auto-aimem, więc wiecie co, ja chyba nawet spróbuję ją przejść na padzie, bo to byłoby dla mnie wygodniejsze.
Stay behind the forklift.
Dobra, zabity. A, to nie jest broń automatyczna, chociaż tak wygląda. Dobra, zbierzmy pukawki. A wiecie co? Chodź na solo. E, gra na normalnym nie, nie stanowi aż takiego wyzwania, chociaż są momenty, w których będziemy płakać z pewnością, bo jednak gra e, momentami była nieco trudna. A właśnie, i, i tutaj zarówno tak jak, e, jak mieliśmy w Path of Neo, mamy coś takiego jak tryb koncentracji, e, za który odpowiada e, wskaźnik na prawym górnym rogu. I to jest taki, taki tryb, w którym możemy właśnie sobie włączyć slow motion. Dobra. F-ko możemy rozbroić, warto wiedzieć. Bo jednak czasami się przydaje tryb koncentracji, gdyż po prostu... Yy, no, gdyż po prostu...
A, możemy spać. Właśnie muszę wyczuć troszeczkę mechanikę właśnie tej gry, bo jednak jest ona troszeczkę specyficzna. I chyba zapomniałem wspomnieć, że w tej grze e, się pojawiło e, motyw odnawia- odnawiania zdrowia, co nie było zbyt popularne w tamtym okresie. Teraz to już jest oczywistość. No i tutaj mamy problem, ponieważ postanowili gaz łzawiący rzucić.
Shit. Tear gas. Stay above the gas. The cops are sealing the doors.
Where's Niobe?
She's trying to find a way into the building. You're flying solo. Stay above the gas and find a way out of there.
Dobra. I zjebałem chyba. A nie. Teraz, teraz musimy skoczyć. O tu. E, przy, tryb koncentracji przydaje się właśnie, e, żeby unikać strzałów. No i panie i panowie, skończyliśmy kolejny level. E, jak widzicie, idzie szybko. E, dalej mam angielskie nazwy poziomów, ale to nie szkodzi. Dobra, tam nie możemy się dostać. Ale wiecie co? Myślę, że... Dobra, jeszcze jeden poziom przejdę i to będzie na dzisiaj koniec. Jak widzicie, teraz mam... Wkurwia to, że jak w trybie koncentracji spróbuję zadać cios, to... To właśnie nie, mo- nie mogę nic zrobić, dopóki moja postać... Oj. Dobra. Trzeba zrobić z tym porządek, bo tak być nie może. Zmieńmy sobie broń. A i oczywiście... I oczywiście jest pewien błąd, że jeżeli nie mogę zmienić broni, jak jestem w trybie koncentracji, ale co zrobić? Chociaż może to jest celowy zabieg, bo wtedy ta gra byłaby... No wtedy byłaby za łatwa ta gra i tyle. Mamy kłopoty?
Operator.
Any I Ds here, Sparks?
No, this place has had so many renovations, it's hard to follow the blueprints. It looks like it was once a jail or bank or something.
I need some guidance.
Well, there should be a control room located very close by. Find it, call me back when you get there.
A, możemy się rzucić przez szybę. E, zobaczmy, jak, jak możemy to zrobić. Dobra, to wiemy. O, nowa rada, rzuć się przez szybę. Często będziesz zmuszony dostać się do celu, uciec wrogowi. Przebij się przez okna, wbiegając wprost i, nie i używając klawisza kopnij. Spróbujmy. Nie wyszło. Hmm. No spoko, ale nie wiem, czym tu jest innowacja. Bo po prostu y, tak się zachowuje nasza, nasza postać, kiedy po prostu wciśniemy klawisz kopnięcia i ten, i biegniemy, więc...
It's by the P O box.
O, właśnie tak jak teraz. E, dobra, rozbrójmy. Jak widzicie, walka to nie jest jakiś nie wiadomo co, ale powiem wam szczerze, że jest ok. I czy mi się wydaje, czy ta gra ma nawet lepszą grafikę niż Path of Neo, która powstała chyba rok później. No ale nie wiem. Możliwe, że twórcy musieli pójść na jakieś kompromisy, bo jednak poziomy w Path of Neo były bardziej rozbudowane, zwłaszcza te u Merowinga, to ja pamiętam po prostu te poziomy do dzisiaj, jak oni po prostu ten krótki fragment z filmu rozszerzyli do granic możliwości. No ale, no ale trzeba jednak zrozumieć to, że takich momentów w filmie, żeby idealnych na grę było za mało, więc trzeba było jakoś e, przestrzeń zapełnić. No, przy okazji w tym miejscu będzie ostatni, e, no będzie ostatni po etap, ostatni etap na poczcie. E, dobra, ale super, gdzie ja mam iść teraz? E, generalnie, z tego co pamiętam, jeżeli e, zbyt długo błądzimy... A, tu musimy.
Please remain calm.
Dobra. Dobra, po prostu na razie ich... Na razie ich po prostu skop pozabijam i tyle. Póki się nie pojawią w tej grze agenci, to jest easy. E, bo agentów będziemy mieli w tej części oczywiście. A. A i nie wiedzieć czemu w tej grze przycisk do wymiany broni czasami działa jak...
Domestic mail is thing.
Has the priority team caught up yet?
E,
I hear both teams are running behind.
jako ten.
Let's put more people on.
Jako klawisz akcji. A, zasilanie windy, spoko, to jest właśnie tu. I teraz dopiero możemy tam iść.
Dobra, i myślę, że mamy wystarczająco materiału na pierwszy odcinek, więc dajcie mi znać, co myślicie o tej serii, która będzie planowana na piątki, e, tak dla odmiany. No i to było na dzisiaj na tyle. Mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.